Cześć, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie z tej strony domodominik dwa tysiące dwanaście i witam was w kolejnym, piątym odcinku naszej serii e, kariery Zawiszą Bydgoszcz na Polish League Patchu dwa tysiące dwadzieścia cztery do FIFA szesnaście. No i dzisiaj przejdziemy sobie do miesiąca października, to jest ten miesiąc, który nas będzie w tym odcinku czekał. Będą to cztery spotkania, o ile się nie mylę. E, czekajcie, tutaj mi przeskoczyło. Tak, to będą cztery spotkania. To będzie spotkanie na wyjeździe już dzisiaj ze Śląskiem dwa Wrocław. Będzie to spotkanie u siebie z Górnikiem Polkowice, na wyjeździe z Lechią Zielona Góra, no i u siebie na koniec miesiąca podejmiemy Legionowie Legionowo. No i generalnie wydarzenia tego miesiąca będą na pewno bardzo istotne w kwestii sytuacji naszej w tabeli, no i w kwestii tego, czy będziemy w stanie realnie walczyć o awans w tym sezonie, bo na ten moment znajdujemy się na ósmej pozycji po sześciu kolejkach, osiem punktów na koncie, trzy punkty straty do, punk- do miejsca barażowego, więc jeszcze jak najbardziej wszystko jest otwarte. No ale musimy zadbać o to, żeby sobie tego nie spieprzyć. Tak więc jeśli chodzi o skład na ten mecz, już nie przedłużając, no to dzisiaj na bramce oczywiście wyjdzie dalej Tkaczyk. Na prawej obronie niech zostanie chyba Nowak. W środku na pewno Wójcik tutaj wraca do Gaczkowskiego i ten duet wystąpi. Na lewej Milachowski, w środku Maciejewski z Koną czy Sobieralski. A niech wyjdzie nasz młody Sobieralski z Koną. Zobaczymy, może jakiś nowy impuls tutaj w środku pola. Dalej, jako ofensywny pomocnik oczywiście Tkacz, na skrzydłach Sacharuk i Sanocki. No i jako wysunięty napastnik niech wyjdzie Bojas. Tak to zrobimy. Na ławeczce Urbański może zmienić Paliwodę. Rugowski na pewno też na ławce by się przydał w miejsce Sławka. No i tak to możemy zrobić. Tak będzie wyglądało nasze zestawienie na to spotkanie z rezerwami Śląska. No i co? Śląsk, jeśli chodzi o te ich rezerwy, znajdują się na miejscu trzynastym w tabeli, ale mają tylko punkcik mniej, więc yy, tutaj generalnie jest to dość, dość ściaśniona tabela jak na razie po tych pierwszych kolejkach. No ale zobaczymy, to jest na pewno groźna drużyna z wieloma młodymi zawodnikami, ale też wieloma doświadczonymi, jak chociażby Celeban, Pawelec czy Bednarczyk z przodu. Zaczyna się to dla nas dobrze od bramki Tkacza w dwudziestej trzeciej minucie. Piłkarz wypożyczony z Widzewa Łódź daje nam tutaj prowadzenie i do przerwy je utrzymujemy. Tak więc póki co wszystko po naszej myśli. Wchodzi Okuniewicz, Sanocki podwyższa na dwa zero, wchodzi także Koziara w naszej drużynie, wchodzi Maciejewski, Okuniewicz na trzy do zera, tak więc Okuniewicz z bramką z ławki. No i to jest bardzo dobry mecz bydgoskiego Zawiszy na inaugurację gry naszej w październiku i na inaugurację tego odcinka. Bramki Tkacza, Sanockiego i Okuniewicza z ławki. Tak więc naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo ładnie to wyglądało w wykonaniu naszych piłkarzy. No i te trzy punkty są dla nas bardzo ważne i jak na razie podłączają nas zdecydowanie tutaj do walki o te miejsca barażowe. Teraz czas na kolejny trening tutaj naszych zawodników. Dość słaba ta sesja i tutaj bez żadnego rozwoju któregokolwiek z naszych zawodników. No i przechodzimy sobie dalej, a dalej czeka nas już kolejny mecz. Wcześniej wiadomość od Bartka Barana, naszego piętnastolatka, który chciałby zagrać w wyjściowym składzie w tym spotkaniu. No nie ma raczej na to opcji, tak więc <clears throat> przemilczmy to może. Górnik Polkowice znajduje się na czternastej pozycji, więc jest w bardzo podobnej sytuacji jak rezerwy Śląska Wrocław. No i nie miałbym nic przeciwko, gdybyśmy powtórzyli naszą grę z tego poprzedniego meczu. Myślę, że tego składu zmieniać nie będziemy, bo raczej zwycięskiego składu się nie zmienia, szczególnie jeśli to był tak wyraźnie wygrany mecz, więc w takim samym zestawieniu podejdziemy, tak więc w bramce Tkaczyk, obrona Nowak, Gaczkowski, Wójcik, Milachowski, w pomocy Kona i Sobieralski, na bokach Sacharuk i Sanocki, Nadyszte Tkacz, no i z przodu Bojas. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ostatnio jedno zwycięstwo Górnika Polkowice w ostatnich trzech meczach ze Świtem Nowy Dwór trzy do zera, no więc też potrafią wygrać, jak widać. No i zaczynają od bramki Piecha, to jest pewnie Arkadiusz Piech, tak samo jak w środku pola to jest pewnie Szymon Drewniak, więc takich parę doświadczonych postaci tutaj w drużynie z Polkowic. Do przerwy dwa zero, Ratajczak podwyższa. U nas zmiany, ale czy te zmiany przyniosą jakiś impuls? Przyniosły. Bojas, bramka kontaktowa. No i może jeszcze powalczymy tutaj o coś w ostatnich dziesięciu minutach tego meczu, czy nie? Niestety nie, tak więc przegrywamy jeden do dwóch z Górnikiem Polkowice. Dla nich bramki Piech i Ratajczak. Dla nas tylko Bojas. Weszli także Koziara i Maciejewski z ławki. No ale niestety nie ciągniemy tej naszej dobrej passy, nie przedłużamy jej na kolejne spotkanie, szkoda. Zobaczmy sobie tego Piecha, Arkadiusza, bardzo doświadczony piłkarz. A, nie można go nawet sobie sprawdzić. Okej, no ale on, on i tak kończy karierę, ale po prostu byłbym ciekawy, jaki on ma tutaj overall, no ale nie idzie tego sprawdzić. A może Szymona Drewniaka pójdzie sprawdzić, bo to też potencjalnie piłkarz, którego można ściągnąć do naszej drużyny po prostu. Tak więc go sobie sprawdźmy zdecydowanie. No i dobra, e, jeśli chodzi o sesję treningową, przed ostatnim meczem w tym, nie ostatnim meczem, przed trzecim meczem w tym odcinku, to rozwijają się nasi dwaj zawodnicy. Tkaczyk wskakuje na sześćdziesiąt oceny ogólnej, Nowak wskakuje na pięćdziesiąt sześć, tak więc szczególnie w przypadku naszego golkipera cieszy tak szybki wzrost oceny ogólnej. Gramy na wyjeździe z Lechią Zielona Góra. My spadliśmy na dwunaste miejsce w tabeli po dziewięciu kolejkach, znaczy my mamy osiem punktów straty cztery do czwartego miejsca, czyli jeśli wygramy ten mecz z Lechią Zielona Góra, która jest siódma w tabeli, więc jest wyżej, Ale jeśli byśmy wygrali ten mecz, to wskakujemy zaraz za plecy Siarki Tarnobrzeg, więc wtedy łapiemy kontakt. Jeśli nie przegramy, znaczy jeśli przegramy, no to robi się tutaj problem, więc jest to bardzo ważne spotkanie ogólnie. No i, no i trzeba je wygrać po prostu. Na prawej obronie Czaprański, na lewej niech zostanie Milachowski, w środku pola niech wystąpi dzisiaj Hachuła, tutaj Tkacz, Sacharuk może zmieniony zostać przez Rugowskiego, z przodu Okuniewicz, na lewej stronie no niech na razie będzie Milachowski, ale na ławce usiądzie sobie Sławek. Okej, i w miejsce Urbańskiego jednak Paliwoda dzisiaj. I tak ja bym widział skład na to spotkanie. Są zawodnicy trochę podmęczeni, bo niedawno graliśmy ten poprzedni mecz, ale wierzę, że damy radę z Lechią. Lechia ostatnie trzy mecze to trzy remisy, e, tak więc są zdecydowanie bardziej kompromisowi niż my. No ale zobaczymy, jak to się potoczy w tym bezpośrednim starciu, które zaczynamy w Zielonej Górze. Lechia, tak jak mówiłem, jest wyżej w tabeli, no niestety sitko zaczyna, ale Okuniewicz szybko wyrównuje, tak więc mamy jeden do jednego e, i do przerwy taki wynik się utrzymuje, więc wszystko tutaj jest otwarte. Wszedł Koziara w miejsce Tkacza, Maciejewski w miejsce Kony, no i zobaczymy, czy z tych zmian dla nas coś wyniknie. Także Sacharuk na boisku, Paliwoda, Sylwestrzak z czerwoną kartką, no i może to wykorzystamy. Niestety nie wykorzystujemy, tak więc Lechia Zielona Góra kontynuuje swoją passę remisów, czwarty kolejny remis, e, przynajmniej czwarty oczywiście, bo nie wiem, czy to nie było czegoś więcej. My niestety nie wygrywamy, co sprawia, że mamy aktualnie dwanaście punktów na koncie i to są trzy punkty mniej niż Siarka Tarnobrzeg, tak więc przed ostatnim meczem tego odcinka wróciliśmy do takiej naszej sytuacji, e, którą mieliśmy na początku, do takiego statusu quo. Mamy raport odnośnie Szymona Drewniaka, on jest oceniony na sześćdziesiąt dwa, tak więc taki zawodnik e, no byłby na pewno wartością dodaną do naszej drużyny, więc go sobie do listy życzeń dodamy, bo to jest perspektywicznie dla nas e, bardzo, bardzo dobry transfer na przyszłość. E, no dobrze, kończymy ten odcinek z Legionowią. Legionovia jest na miejscu czternastym, niedaleko za nami, tylko punkcik straty. E, więc jest to też ważne spotkanie, a my musimy na nie niestety dość mocno przerotować skład, bo po prostu zawodnicy są zmęczeni. Na środku obrony na przykład musimy zagrać z zestawieniem, no nie wiem jakim, no niech będzie Urbański z Gaczkowskim. Na lewej na pewno Sławek, w środku na pewno Sobieralski e, pff, z Hachułą niech będzie, z przodu Koziara, na bokach wystąpi e, Rugowski i Sanocki to zostanie, z przodu Bojas, e, tutaj Koziara musi zagrać w miejsce Tkacza. E, Nie wiem właśnie, czy Gaczkowski, czy Paliwoda, na kogo tutaj postawić, ale postawimy jednak na Gaczkowskiego na razie. <clears throat> Czy może na Wójcika?
A postawmy na Wójcika z Urbańskim, na taki duet, a na ławce Gaczkowskiego i, i zobaczymy. Tak trochę ryzykownie, jeśli chodzi o kondycję tych piłkarzy, no ale trzeba, bo no to jest ważny mecz. Nie mogę go tutaj w jakiś sposób odpuścić czy coś takiego, więc w takim dość eksperymentalnym zestawieniu podejmiemy u siebie Legionowię, która bez zwycięstwa w ostatnich trzech meczach. No i zobaczmy, może się przełamiemy. Dobrze zaczyna to Bojas już w trzeciej minucie meczu na prowadzeniu bydgoski Zawisza, tak więc świetnie się to zaczęło. Żółta dla Radionowa. Nie, że takich, takich ciekawych piłkarzy żadnych nie widzę w składzie Legionovii, no tylko właśnie Radionow z takich bardziej znanych w polskich niższych ligach. Do przerwy tak to się utrzymuje, tak więc jak na razie bardzo dobry mecz bydgoskiego Zawiszy. Po godzinie gry bez zmian. Przed nami ostatni kwadrans, bez zmian także personalnych. I czy tutaj tak to się skończy? Tak to się kończy, tak więc wygrywamy na koniec odcinka jeden do zera z Legionowią. Co ciekawe, bez żadnych zmian w tym meczu, ani po naszej stronie, ani po stronie Legionovii. Tak więc prowadzimy jeden zero, wygrywamy jeden zero. Bramka Bojasa, który też trzeba przyznać, że całkiem nieźle w dzisiejszym odcinku się prezentował. No i to zwycięstwo jest dla nas bardzo, bardzo wartościowe, bo sprawia, że trzymamy dystans do tej strefy barażowej, że nie daliśmy tutaj odskoczyć komukolwiek. Gaczkowski rozwija się o kolejny punkt overalla, ma już pięćdziesiąt sześć tych punktów aktualnie na koncie. Nasz osiemnastoletni defensor już jest plus osiem do oceny ogólnej w jego przypadku w tym sezonie. No i dobra, my sobie zaraz będziemy kończyć. Jeśli chodzi o ten odcinek, to zrobimy sobie jeszcze jedną rzecz, jako że to już jest listopad. Dodamy sobie tutaj wytyczne dla skauta, żeby nam szukali dowolnych piłkarzy, którzy mogą być członkiem podstawowej jedenastki, tutaj minimum dwadzieścia trzy lata i rok kontraktu, tak więc takich piłkarzy, których da się ściągnąć po prostu na kontrakcie, takich sobie będziemy sprawdzać. Nie ma raczej sensu, żebyśmy tutaj mieli jakiegoś skauta we Francji, więc możemy go co najwyżej spróbować gdzieś przenieść w jakieś miejsce, ale nie wiem za bardzo jakie. Możemy go spróbować przenieść do Chile. Co wy na to? Może spróbujemy do Chile. Eee, nie spróbujemy do Chile. Może nam kogoś ciekawego znajdzie w chilijskiej lidze. Jakiś taki eksperymentalny kierunek ściągania piłkarzy do Polski. Eee, no, te, tego budżetu nie mamy jakoś specjalnie dużo, e, bo to jest sto trzydzieści pięć tysięcy euro i trzy tysiące euro, jeśli chodzi o pensję, ale kogoś się ściągnąć na pewno w tym budżecie da. E, no i dobra, jeśli chodzi o piłkarza miesiąca, zobaczmy sobie, został nim Dramé z Polonii Środa Wielkopolska. Jeśli chodzi o tabelę na koniec tego odcinka, to po dziesięciu kolejkach dziewiąte miejsce, e, straty dwa punkty do miejsca czwartego, cztery punkty do miejsca pierwszego, więc tutaj dalej trzymamy się w czubie i to jest pozytywna informacja po tym odcinku. Dużo się nie zmieniło, ale generalnie podsumowując mamy punkt straty mniej do czwartego miejsca niż mieliśmy przed. To czwarte miejsce aktualnie okupuje Lechia Zielona Góra, z którą już się mierzyliśmy, więc jest to, e, no, to jest takie fajne.
Wszystkie drużyny już przegrały mecze w tym sezonie, najmniej właśnie Lechia Zielona Góra, która tylko jedna porażka, ale za to dużo remisów, bo aż pięć, najwięcej w lidze. No i dobra, my powoli będziemy się tutaj żegnać, tylko jeszcze sobie zobaczymy, jak prezentuje się następny miesiąc. To będą trzy spotkania, więc o jedno mniej. Na wyjeździe Sokół Kleczew, u siebie Siarka Tarnobrzeg i na wyjeździe Pogoń Grodzisk Mazowiecki. No plus będą też pewnie raporty skauta tutaj odnośnie tych piłkarzy, którym się kończą kontrakty, tak więc tak to wygląda, jeśli chodzi o listopad, który przed nami. No i jestem ciekawy, jak to się będzie toczyło. No i co, ja wam jeszcze raz bardzo dziękuję za te już czterysta subskrypcji na tym kanale. Dziękuję wam bardzo za każdy pozytywny komentarz, ja je wszystkie czytam. Ja nie zawsze odpisuję, ale wszystkie czytam. Na przykład widziałem też komentarz o potencjalnej serii z Football Managera dwa tysiące dwudziestego czwartego. Szczerze mówiąc, jestem raczej negatywnie nastawiony do nagrywania Football Managera. Chyba że bardzo byście tego chcieli, to wtedy spoko, ale to raczej by było w formie może live'ów czy czegoś takiego. No bo to jest jakby czasochłonna gra bardzo i, i, i myślę, że to ciężkie by było do nagrywania na YouTube'a. No chyba że rzeczywiście duża część osób byłaby tym zainteresowana, wtedy jak najbardziej nie mam z tym problemu. E, no, no więc tak to wygląda. A tak jak mówiłem, ja wam bardzo dziękuję za uwagę w tym dzisiejszym odcinku. Zapraszam was do łapkowania, do subskrybowania tego kanału, bo to naprawdę bardzo napędza i motywuje, jeśli widzę, jakie wyświetlenia robi ta seria Zawiszą Bydgoszcz, bo to jest regularnie paręset wyświetleń, co jest naprawdę, to jest najlepiej oglądana seria na tym kanale. Nie było tak dobrze oglądanej serii na tym kanale i to jest dla mnie mega motywujące i każda łapka w górę, każda subskrypcja, która się pojawia, jest naprawdę mega takim kopem do przodu. Tak więc ja wam bardzo dziękuję za to wasze zaangażowanie w rozwój, w budowę tego kanału, w budowę tej naszej społeczności. No i co, do zobaczenia już w następnym odcinku z kariery Zawiszą Bydgoszcz. No i cześć!